Siemaneczko, witam Was na mojej majowej zasiadce karpiowej. Znajdujemy się tym razem poza granicami naszego kraju, a dokładnie jesteśmy na Litwie. Lynelis Jezioro, stanowisko numer cztery. Jest to dosyć wyjątkowa zasiadka, gdyż udało się przyjechać tutaj nie tylko samemu. Są ze mną kompanii, a kto dokładnie pokażę później. Przyjechaliśmy już tutaj wczoraj. Zrobiliśmy mały socjal, powywoziliśmy wędki, na spokojnie się rozpakowaliśmy i są już pierwsze ryby. Są już pierwsze ryby. Jedna wędka stoi podparta, dwie w wodzie, ale zobaczcie to. Sling, dwa worki pełne. Jak do tej pory udało się wypracować sześć brań, cztery zakończone powodzeniem i dwie niestety spinki. Troszeczkę się ogarnę i pokażę dla Was te zdobycze i jakie przypony do tej pory okazały się skuteczne. Pierwszy z nich piękny, długi. Nie jest to ryba jakichś tam pokaźnych rozmiarów, ale jest. Pierwsza na wyjeździe. Zaraz jeszcze tylko polejemy troszeczkę wodą, bo się skasztanił. <laughs> Widać, że stołówka smakuje. Tak myślałem, poleżał troszeczkę w woreczku. I oto on. Pierwszy litewski karp. Zobaczcie na te ułuszczenie. Piękny jest. A silne karpiszony tutaj są. Piękna ryba. Jak do tej pory jedna z czterech złowionych. <laughs> Zwracamy wolność i pokażę wam resztę zdobyczy. Równie pięknych.
Oczywiście rybka po pamiątkowej fotce wróciła do wody w perfekcyjnej kondycji. Pokażę dla Was teraz, co trafiało do łódki zanętowej, mianowicie pokruszone kule Live System z domieszką peletu o tej samej nucie. Głównym składnikiem był rzepik, zalany delikatnie aminoblendem. Następnie zalałem to wszystko dosyć obficie Response Creamem, starannie mieszając całą mieszankę, taka łopatka trafiała do łodzi zanętowej. Kije na brzegu u mnie, powyciągane, powywożę sobie za jakąś godzinę, na razie chill, piwko i tak jak wspominałem, nie jestem sam.
Piwko, cyk.
Paweł Hołek Hołdyński z Karpiowej Przygody, możecie go znać z kanału.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Na wstępie dla Daniela chciałem podziękować, bo dzięki niemu tu jesteśmy. To Daniel tak naprawdę wpadł na pomysł zasiadki tutaj pisaliśmy. Kurczę, z dwa miesiące wcześniej, niecałe?
No, coś, coś koło tego.
Coś koło tego, nie?
Coś koło tego, postanowiliśmy tutaj na Litwę uderzyć, daleko nie mamy. W końcu się udało zgrać po tylu latach.
Tak, ale jaka woda jest piękna, słuchajcie, to jest takie top łowienie, które lubię. Raz, że jeszcze łowię tu z rzutu w ogóle, a dwa, że tutaj się łowi w takiej, kurde, pięknej naturze. Są drzewka, tak jak dzisiaj jest bardzo ciepło, słonecznie. A tutaj mamy teraz cień, bo są drzewa, jest przepięknie. Po prostu łowienie w takich miejscach to sama rozkosz, nie?
Dokładnie, dokładnie. Yy, <clears throat> Paweł z Przemkiem siedzi tutaj na stanowisku numer trzy, ja mam czwórkę, siedem, tak siedemdziesiąt pięćdziesiąt metrów obok.
No chwilka, minutka spacerku.
Dokładnie, mi-, minutka spacerku, także
Super woda, fajnie, bo masz rybki, rybki po pierwszej nocy, my jeszcze czekamy.
dzięki za...
Przemek miał jedną spinkę, ja jakieś drobne piczki, ale wczoraj tak zasypałem, wiesz, tak koło sześciu kilogramów zanęty łącznie poszło na trzy kije.
O!
Tam dużo paletu, trochę kulki, trochę orzecha i taki dywanik, no i sobie, sobie czekam.
Mhm. Dużo palet.
Ja łowię tutaj, widzisz, na dużo głębszej wodzie.
Na dużo głębszej wodzie, ja akurat mam zatokę, to obławiam te płytsze, no i tam, tak jak widać było na poprzednich filmie, ujęciach, z, luks, luks, bardzo wolę płetwy, to jak u delfina, tak jak wspominałem.
Ale super rybki, fajne takie grzeczne karpie, co?
Yy, no,
Przepięknie, czekamy po prostu na rozwój tej zasiadki i chillujemy.
chillujemy i dokładnie, bez spiny. Czas w końcu może wędki powywozić, dość tego biesiadowania. Ja już zestawy mam przygotowane. Obiecałem wam, że pokażę to, co ląduje do mojej łodzi zanętowej. Zestaw na śmierdząco Pro Steam. Zestaw centryczny. Ciężarek setka. Taki woreczek. Nie pamiętam, jaka to jest wielkość, ale załadowany po brzegi, skręcony na skrętkę. Na końcu dumbbells Pro Steam. Drugi zestaw, oczywiście bezpieczny clips.
Wygląda tak. Krótki przypon, refleks camo, zawiązany na German Rigu, pojedyncza kuleczka piętnastka. Ten zestaw dał mi najwięcej ryb. Najwięcej brań na niego miałem. I trzeci zestaw, łamaniec, sztywny łamaniec, D-Rig, Dumbbells N S jeden. Tym razem. Wcześniej był Live System. No i cóż, to wszystko ląduje zaraz w wodzie, po wyworze. I czekamy. Mamy godzinę szesnastą za piętnaście. Liczne spławki zaobserwowane. Zaczynamy zabawę. Nie samymi rybami człowiek żyje, trzeba też porozmawiać. Kije miałem od jakiejś godziny dziesiątej do szesnastej wyjęte. Troszeczkę się ochłodziło, więc zaczynam zabawę. Bierzemy się do roboty.
Time to take a chance to fly, feeling like I'm ten feet high. Nightmares call, you can't deny. Better find a place to hide. Here to tell you what I know. No one wants to be alone. Like a virus in your soul. Don't give up and take.
Dobra, masz kozak zdjęcia.
Dzięki. Litewskie złoto. piętnaście plus. Dokładną wagę podamy później, ale piętnaście plus jest. Co świat, świadkowie? Jest.
Są!
No. Co?
Jest!
Dobra, wypuszczamy.
Do wody, Przemek, do wody, do wody, do wody!
Do wody, do wody.
A przepraszam, proszę nakręcić też człowieka, który się poświęcał tutaj, wszedłem, słuchajcie, zrobić zdjęcia. Zamoczyłem się tam, gdzie plecy kończą swoją szlachetną nazwę. Teamwork, kur... Jest! Woohoo!
Siemanko po drugiej dobie. Mały update. Wczoraj udało się, tak jak widzieliście, złowić fajnego kabanka. szesnaście dwieście dokładnie waga pokazała. A dzisiaj co? Wędki jak zaczarowane. Deszcz zaczął padać, zmiana totalna pogody. Wiatr się zmienił i odcięło mnie od brań. Cóż, czekam aż przejdzie trochę deszcz, poprzewożę zestawy i będziemy czekać na rozwój sytuacji.
Ale wariat. Jest. Nieduży, ale jest. Pełno łuski.
Zasiadka na jeziorze Lynelis właśnie dobiegła końca. Jestem już spakowany, wypoczęty. Powiem wam tak. Brań wypracowałem ponad dziesięć. Nie pamiętam ile dokładnie. Rybki również dopisały. Ten pełnołuski Długas szesnaście dwieście. Zasiadka jak najbardziej należy do udanych. Ja za chwilę idę jeszcze do chłopaków się pożegnać, się zapytać jak tam u nich, też to nagram. Stanowisko cztery miałem. Bardzo szerokie, dużo miejsca do obłowienia jest tutaj e, ogólnie o dziesięć stanowisk. Woda ma dwa i dwadzieścia dwa hektary, czyli wychodzi mniej więcej na stanowisko dwa hektary, to jest tyle. E, odnośnie brań tutaj, cała ryba była skupiona w płytkiej zatoce pomiędzy placami rdestnicy, to z drona widziałem i zaliczyłem bardzo dużo spinek, gdyż branie tutaj yy, karpia jest bardzo energiczne, od razu pakuje w te trzcinowiska, w te, w te rdestnice, w powalone drzewa. Tam oni mają swój jakiś matecznik, azyl. Co yy, w związku z tym wiązało się z siłowym holem. No i albo się udało przebić przez to rdestnicę, albo po prostu ryba spadała. Miałem pięć to na pewno, ponad pięć spinek, co nie? No ale cóż, i tak i tak połowione. Nowa woda, nowe rejony. Jakby nie patrzeć, zasiadka zagraniczna. I tyle. Ja idę właśnie powoli, zmierzam do chłopaków na stanowisku trzy. Zobaczyć, co tam u nich. Może coś się ruszyło pod tej burzy. I za chwilę do was wracam. Jestem tutaj u chłopaków na trójce.
Słuchaj, kurczę, jak, jak, jak to podsumować, bo my też się zaraz będziemy pakowali.
Paweł, opowiadaj.
E, moje zdanie jest takie, że jednak taro tu jeszcze nie dobiegło końca. Ryba ewidentnie, co pokazały ujęcia z drona, pokazały brania, że ryba jest zgrupowana na płytkiej zatoce, nie?
Na płytkiej zatoce, dokładnie.
Przecież jakie tam bambocle wielkie były, kurde.
Dokładnie.
<clears throat> Zobacz jeszcze, jeszcze wiesz, na kompie jak to powychodziło, ale kurde na nagraniach ta jedna potężna ryba. Bokiem karpie przechodziły jeden po drugim, kurde.
Tak, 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 tak. To byliśmy świadomi tego ryzyka, płytka, <clears throat> płytka woda czy głęboka, co nie? Ale...
Ale powiem tak, ja tu na pewno wrócę, bo woda jest, woda jest fenomenalna, także jakby no to jest wpisane w, w ryzyko wędkarza karpiowego, że nie zawsze jednak złowisz, tym bardziej w takim terminie, nie?
Dokładnie. Dokładnie. <clears throat> Dobra, ja muszę niestety szybko kończyć. Muszę uciekać.
To musisz być trochę wcześniej. Dzięki Ci bardzo za super zasiadkę.
Tak. Dzięki. Super było. Oby takich więcej zasiadek.
Tak jest, pierwsza i nie ostatnia.
Otóż to.
Subskrybujcie jego kanał, bo dobrą robotę robi. Siemano.
Na, na karpiową przygodę również zapraszam. Tu gdzieś wrzucę odnośnik. Ja się zmywam i widzimy się w następnym odcinku. Siemano!